Cześć, tu Piotrek z Cubic Orb. W tym filmie pokażę Wam, jak poprawnie skonfigurować połączenie NTRIP do sieci stacji referencyjnych A S G EUPOS. Zapraszam. Aby skonfigurować połączenie NTRIP w aplikacji QuickGNSS, należy wybrać menu Sprzęt, następnie ustawienia NTRIP. Klawiszem Zarządzaj dodajemy nowy profil sieci A S G. Wpisujemy nazwę profilu, następnie powrót i wybieramy nowo wpisany profil w ustawieniach NTRIP. Kolejnym krokiem jest wpisanie hosta profilu, adresu I P. W tym przypadku dla A S G jest to host dziewięćdziesiąt jeden kropka sto dziewięćdziesiąt osiem kropka siedemdziesiąt sześć kropka dwa. Następnie port dla poprawek sieciowych dwadzieścia jeden zero jeden. Przyciskiem Wybierz strumień wybieramy poprawkę, która będzie udostępniała nam korekty z sieci stacji referencyjnych A S G EUPOS. Wybierzemy źródło czterosystemowe G P S GLONASS Beidou Galileo, R T N cztery G, V R S R T C M trzy dwa. Następnie wpisujemy nazwę użytkownika oraz hasło. Wybieramy przycisk OK i zaznaczamy obsługę poprawek. Wybieramy przycisk Powrót, a następnie widzimy pod napisem odbiornik G N S S status połączenia NTRIP z siecią stacji referencyjnych A S G EUPOS.
W tym filmie pokazałem Wam, jak poprawnie skonfigurować profil NTRIP do sieci stacji referencyjnych A S G EUPOS. Jeśli jesteście ciekawi nowych rozwiązań aplikacji QuickGNSS, zapraszam do komentowania oraz subskrybowania naszego kanału na YouTube. Do zobaczenia.